Trzecie pytanie z rzędu ma odpowiedzi sześć, a brzmi ono tak. Co podaje się w rysopisie osoby zaginionej? Proszę, Łukasz.
Yy, rysopis.
Co podaje się w rysopisie? Rysopis. No dobrze, spróbuj, a może ktoś tak odpowiedział. Renat.
Zbliżony wiek.
Każdy kraj ma jakieś bogactwo narodowe. Tak się złożyło, że nasze jest akurat zakazane, ale za to unikatowe w skali Europy. W Białymstoku ma powstać Muzeum Bimbrownictwa.
Podlaski bimber doczeka się nobilitacji. Już od dziewiętnastego wieku obfitość żyta, ziemniaków i miodu pozwoliła rozwinąć tam produkcję trunku.
Moglibyśmy sobie wyobrazić ten lasek z unoszącym się lekko dymkiem, gdzie byłaby pokazane, byłoby pokazane to w zasadzie chyba jedyne oczekiwane rękodzieło ludowe.
Wielowiekowa tradycja i osiągnięcia w pędzeniu bimbru na naszych ziemiach zasługują na popularyzację. Tak swoją ideę tłumaczy pomysłodawca muzeum. W Białymstoku mają się odbywać festiwale pieśni bimbrowniczej i inscenizacje rozbijania leśnych gorzelni. Dokumentacja jest bogata.
Tak to niedobra milicja zepsuła amatorom łatwych zarobków przygotowania świąteczne.
Muzeum jeszcze nie ma, ale wystarczy to wszystko sobie wyobrazić i bajki jest.
Armia Mahdiego naprawdę zaszła premierowi Iraku za skórę. Nuri al-Maliki zawią- zawiązał się i postanowił unieszkodliwić bojówki radykalnego szyickiego duchownego Muqtada al-Sadra.
Gdyby grupa...
Oj!
Ojej, jej, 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 ale straszny widok z tym kołem. A gdzie rower? Zobacz, co się stało.
To chyba właśnie Angel Gomez nie zauważył, o jest, na ten krawężnik.
Ach, on wpadł. O Jezu kochany, wpadł na to. Ale to jest wina tego policjanta. Bo on tam mu zasłonił kompletnie. Po cóż on tam stał?
I na, tak, no,
On tam stał, żeby to sygnalizować, ale za, za późno tam się zjawił.
ale no nie, stał i ruszył się w bok.
No właśnie, ale straszna sprawa z tym.
To chyba właśnie Angel Gomez, który jechał na...
A rower widziałeś gdzie był? Po drugiej stronie ulicy. W ogródku jakiejś flandryjki.
To jest...
Zobacz, patrz, patrz, co się stało.
Tak, no jak głupi się zachował ten policjant.
No nie, on pokazywał i uciekł w ostatniej chwili, bo przed tym kolarzem, no.
Przed tym kolarzem. O Jezu.
Akurat się Gomez niestety nie, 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 nie patrzył.
Teraz ktoś, kto nie jest prorokiem, ale, jak na, ale na pewno kimś, kto dobrze jest poinformowany, nazwiskiem.
I znów żwawym krokiem zmierza do nas Kasia Romanowska.
E, oczywiście Państwo mogą to zobaczyć e, i gdzieś tam przemykający człowiek.
Powiedz mi, czy ty już y, mówiłeś o t- grupie Mormonów w Teksasie? Czy tylko wspomniałeś teraz, bo nie chcę się powtarzać, a przygotowałam ten sam news.
Oczywiście, że mówiłem. Mówiłem. Mówiłem, mówiłem.
No dobrze, w takim razie powiem na inny temat. Zabrałeś mi temat.
Nie zabrałem ci tematu, yy, po prostu musiałem o tym powiedzieć. Ja tak bardzo elektryzowała mnie ta wiadomość, wiesz?
Kto ci kazał? No dobrze, więc ja się nie będę powtarzać,
Zainteresowała, Łukaszu,
Nie,
potem ci
przyznaj się.
nie, żartuję, proszę Państwa, absolutnie nie jestem za poligamią.
powtórzę.
Yy, więcej żon to więcej kłopotu. Sami Państwo widzą, no ja bym tego dłużej nie wytrzymał, wystarczy mi cztery godziny dziennie.
I zaraz się pokłócimy jeszcze.
Oczywiście, że tak. Nie, jeszcze między, między sobą, a na koniec jeszcze ja dostanę.
To już poza ja jestem, ja jestem od Diallo bardzo zazdrosna. Bardzo.
Zobaczmy tylko na koniec, proszę Państwa, najnowsze wiadomości z zoo w Hiroshimie. E, niedźwiedź o imieniu Claude znalazł sobie zajęcie. A no właśnie takie zajęcie.
<laughs> Ojej.
Znalazł sobie kijek, całymi dniami trenuje. Chce zostać mażoret najwyraźniej.
Słuchaj, to jak Nunchaku wygląda. Bruce Lee tak ćwiczył.
No więc on właśnie coś musi mieć wspólnego. Mimo że czasami ten kij mu wylatuje z tych łapek i obrywa nim w głowę, to jednak godzinami trenuje i z całego kraju, z całego kraju.
Wejście smoka, wejście niedźwiedzia, tak?
Tak, no ale
Pięknie, pięknie.